Wszyscy na was patrzą. Dobrze. To może się dowiemy, skąd do nas przyjechały te tancerki. Numer sześćdziesiąt. Skąd do nas przyjechał? Z Warszawy. Super. Numer pięćdziesiąt dziewięć? Z Konina. A numer pięćdziesiąt osiem? Z Warszawy, czyli Warszawa kontra Konin to będzie nasze pierwsze starcie w dniu dzisiejszym, ale zobaczymy także inne tancerki. Będzie reprezentacja Błonia, a także Warszawy i Konina. No tak, to już wymieniłam. Po waszym półfinale i finale zatańczy kategoria Pai Modern Solo Juniorzy jeden. Będzie to ćwierćfinał. Pani Jola już do nas biegnie, więc przyjmujemy pozycje startowe i życzę wam powodzenia. Gramy.